Stary, co ty robisz? Gówno.
No to nas chłopiec zaskoczył, oj zaskoczył.
Kurwa, dosyć tego, stary, idziemy dalej.
A teraz zapraszam wszystkich Państwa na parkiet, zatańczymy sobie białe tango, czyli Panie proszą panów.
Ale ten chłop też całuje. Panie Jureczku, idziemy w tańce. Hej. Cześć, tu Angela, Andżelika Walaszek-Pokora.
Pani wjechała na po mnie. No wywłoka, wpieprzyłaś się przede mnie na chama. Nie, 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 nie. To ja byłam pierwsza, to mnie pan Wojtek obsłuży. Twoje auto to się jedynie na złom nadaje. Moja strzała wymaga specjalnych względów. Nie no, Lafirynda, jak śmiesz w ogóle? Słucham! Ty mnie się będziesz
Co tu się dzieje? Cisza!
Płotno opowiadał? Przecież to kłamca.
Po co miałby kłamać?
Może po to, żeby mnie oczernić?
Zastanawiałaś się, czy jego krew nie zostawi plam na podłodze.
Słuchaj, to jest mięczak. A ja nienawidzę mięczaków. Jestem kobietą z klasą. I nie dam sobą pomiatać. Świecić gołym tyłkiem bez publiki to bez sensu. No tak. Dobra, niech pani wyjdzie, już i tak panią widzieli tam. Jeździsz i weźmiesz co drugiego, no.
Oto.
No. Teraz to wyglądasz jak z filmu dla dorosłych.
Czyli zajebiście, co?
No. No co pani? Przecież nawet trzeba.
Mądrego warto posłuchać.
Ale to takie nie, nie, nieobyczajne i nieprzyzwoite.
Pani się pokaże.
O.
Nawet jak rozmawialiśmy, to tylko jak minął dzień albo co zamówić na kolację. Co ze mnie za matka? Jak mogłam być taka ślepa? Nie chcę gadać. Cała jestem wybrudzona. Ty, Remi, a ty potrafisz czasem zrobić coś, dajmy na to porządnie? Wczoraj miałeś to załatwić już.
Weź przestań.
Słuchaj, weź się do roboty, bo inaczej będę musiała własnoręcznie wyciąć dziecko z brzucha tej całej psycholog. Ku... Jeszcze te buty, zrób coś z nim. No, gadaj. A to sukinsyn. Słuchaj, pakuj się i natychmiast opuść mój dom. A do pracy możesz jutro nie przychodzić. Właśnie wyleciałeś.
Liza, błagam cię.
I o innych bonusach też zapomnij. Obiecuję ci, już żadna agencja cię w tym mieście nie zatrudni. Już ja się o to postaram. Wyjdź.
Nie tym tonem, chłopcze. Mówiłam już, że nie bawimy się w uprowadzenia.
Pobiliście jej męża i chcieliście od niego wyciągnąć jej adres. Po co?
Marcin jest nam winien hajs. I powiedział, że jego żona poszła wybrać pieniądze dla niego. Dlatego.
Powiedzieliście mu, że ją porwaliście. To dlaczego od niej nie wzięliście tego adresu, co? Nie chciała wam powiedzieć?
Bo jej nie mamy? Sherlocku? Zmyśliłam to, żeby nastraszyć tego ćpuna. Zaczął mnie już denerwować tym swoim bezmózgowiem.
Gdzie przetrzymujecie Fabiańską?
Nigdzie. Marcin jest nam winien dwadzieścia tysięcy.
Co robiłaś wczoraj między dziewiątą a dziesiątą, co?
Likwidowałam bunny lines. To takie drobne zmarszczki wokół noska. Botoks. Mogę dać namiary.
Nie byłaś na botoksie. Wczoraj o godzinie dziewiątej czterdzieści byłaś na ulicy Leśnej. W tym samym miejscu, w którym była zaginiona. Co jej tam zrobiłaś, co?
Co jeszcze wiesz?
Chłodnik.
Proszę pana, przecież to są tylko kostki lodu. Panie, wy tu ludzi trujecie. Ale nic, poczekam tutaj może na niego. Od razu zacznę od sprawdzania żył wodnych. Myślę, że to może być tutaj największy problem.
Męża nie ma?
Nie, wyjechał pół godziny temu.
Dziwne, mieliśmy jechać na zakupy.
A to nic mi o tym nie wiadomo.
Dzień dobry, Elżbieta Wrotkowska, żona Romana.
Ach, miło mi. Malwina Petra, bioenergoterapeutka.
Ja może pójdę do księgowości i zapytam, czy oni nie wiedzą, gdzie jest szef.
Dziękuję bardzo. Co pani robi?
Sprawdzam problemy z przepływem energetycznym. Szybko! Wezwijcie wszystkie patrole!
Bo?
Bo tam grasują dealerzy narkotyków. Widziałam ich.
Na własne oczy.
Tak, byłam świadkiem tego, no, tej transakcji narkotykowej. Będę zeznawać. O, wsadzimy ich wszystkich.
I jest pani pewna, że nie widziała tego w telewizji? Bo niektórym seriale mieszają się z rzeczywistością.
Aż jestem pewna. Panie, ruszysz się pan stąd? Czy będziemy tak siedzieć tutaj i deliberować? A oni nam uciekną, w siną dal.
Najpierw konkretnie. Co pani widziała?
Dwóch handlarzy. Mówili szyfrem. Ale ja od razu wiedziałam, że chodzi o narkotyki.
Pani mi ich opisze.
Jeden to taki typowy typ spod ciemnej gwiazdy. Ciemny, czarna czapeczka, tatuaże na twarzy. Tyłkiem nienawidzę cię! Ty zdrajco, nienawidzę cię! Jak mogłeś to zrobić?
Wyglądacie mi na miłych chłopców, więc ja też będę miła. Coś wam powiem. Nie mam nic wspólnego ze śmiercią tej dziennikarki. Nic nie mogła na mnie mieć. A nawet gdyby napisała jakiś artykulik, to na drugi dzień miałaby wezwanie do sądu. Jak wszyscy inni dziennikarze, którzy przed nią próbowali już.
Jest taka cacy prima sort. A jakie jedzenie nowoczesne! Buliony podają, no! O! Jest i moja teściowa. A się w ogóle tym nie przejmuję. Ona kończy, ale bardzo żałuję, że cię nie ma. Jest wesele, jest zabawa! Hej!
Ja już.
Namawiała pani.
No!
Zamknij tę mordę.
No!
Jest tylko twoja wina.
A, tak?
Odkąd mamy kablówkę, to oglądasz te obleśne filmy, a dziecko widzi. Gołe baby w gazetach po całej chałupie się walają.
Chciałam Państwu powiedzieć, że postanowiłam nieco zmodyfikować swoją propozycję.
Ale...
Zbliżać! Zazdrościsz mi, bo za mną młodzi chłopcy latają, a się pies lewą nogą nie chcę!
Ach, kochanie, zróbmy to teraz. I to szybko. Cała jestem twoja.
No rozkaz to rozkaz, to ty rządzisz. To będzie numerek wszechczasów.
Już patrzą!
Ich rzeczy nie będzie!
O ja to przynajmniej jestem elastyczna. A nie leżę jak kłoda. Tfu!
A, giętka jak dętka!
Proponuję Państwu udział w filmie.
Co było z tą Lubecką? Przecież mówiłam, że jej nic nie zrobiłam.
Kogo pani na nią nasłała? Swojego ochroniarza, któregoś z ludzi Krechy?
A niby po co miałabym to robić?
Mogę przyjść i, i mogę sąsiadowi jakoś umeblować mieszkanie, no nie ma problemu.
Super.
Oskar jest niewiele starszy od niej.
Ty miałaś przecież nocować u Kai. I co takiego się stało? Poza tym przyznaj, że jest na czym oko zawiesić.
Mamo, ile on ma lat?
No wiesz, jest pełnoletni. Jeśli o to pytasz, w przyszłym miesiącu skończy dwadzieścia dwa. Ach, nie ja jego, tylko on mnie. Przyszedł do agencji na rozmowę o pracę i zrobił bardzo dobre wrażenie.
Aplikował na stanowisko osobistego asystenta prezeski?
Nie. Grafika komputerowego. Przyjęłam go, dałam dobrą pensję. To jest naprawdę zdolny chłopak i świetny w tym, co robi.
W tym, co robi w łóżku, nie wątpię.
Wiesz, nie musisz być taka złośliwa. Oskar sobie na to nie zasłużył. Zresztą dzięki niemu twoja mama teraz częściej się uśmiecha.
Szkoda, że Dominika nie pochwala mojego związku z Oskarem. Starałam się ją wychować na otwartą i tolerancyjną kobietę, której obca jest pruderia i obyczajowe konwenanse o różnicy wieku między kobietą a mężczyzną. Ale ona najwyraźniej wdała się w ojca. Robi się coraz bardziej do niego podobna niestety.
Nie dawaj mnie tę kartkę!
A, gramy, tak, bo pani przyszła grać. Się źle rozejrzałem, się źle rozejrzałem, bo się zapatrzyłem.
Wie pan, co jest najważniejsze w tej grze?
Nie.
Żeby coś mieć między nogami.
Spróbuj. Zobacz, jakie pyszne.
Mm.
To aż dziwne o tej porze roku.
Z najlepszego warzywniaka w mieście. Jeszcze wczoraj rosły na krzaku, na Cyprze.
O, już nie mogę się doczekać tej naszej wycieczki do Maroka.
Mm.
Pomidory obok y, papryki, bakłażanów i oliwek to jeden z głównych składników tamtejszej kuchni.
Widzę, że ostro się przygotowujesz do tej naszej szalonej wyprawy.
Jakiej wyprawy?
Z twoją mamą lecimy do Maroka.
Nie mówiłam ci? Na bibliotekarstwie nas uczono. Książka jest niczym ogród, który można nosić w kieszeni.
Gdzie jest twój chłopak?
Bierze prysznic.
Pogadamy?
Ach, musimy teraz. Jestem bardzo zmęczona, wiesz. Ach, zapomniałam, jak mnie wykańczają te podróże samolotem.
To po co się na nią zgodziłaś? Wydałaś masę kasy, żeby sprawić mu frajdę.
Dominika, błagam, nie zaczynaj.
Mamo, on cię wykorzystuje. W branży.
A przestań, to jest bardzo dobry chłopak, a ty go źle oceniasz. Nigdy by mnie nie wykorzystał. Wiesz co? Dlaczego ty go tak nie lubisz?
Bo się tobą bawi? Jak mu się znudzisz, to cię rzuci i znajdzie sobie inną sponsorkę.
Wiesz co? Może zamiast zajmować się moim chłopakiem, zajęłabyś się swoim własnym, co? Masz już dziewiętnaście lat. Dziewczyno, najwyższa pora.
Mi żaden facet do szczęścia potrzebny nie jest.
No, akurat. Słuchaj, gdybyś się tylko postarała, troszkę podmalowała, ubrała sexy ciuchy, na pewno byś kogoś poderwała.
Znowu zaczynasz.
Wiesz, że chodzi mi tylko o twoje dobro, dziecko, no.
A mi o twoje! Dlatego powinnaś zerwać z Oskarem.
Wiesz co, ja nie mam ochoty kontynuować dalej tej rozmowy. Jestem bardzo zmęczona. Zresztą Oskar zaraz przyjdzie. Lepiej, żeby nie wysłuchiwał tych bredni, które opowiadasz. Dobranoc. Dobranoc.
Wygląd.
Dominika zrobiła się ostatnio strasznie pyskata. Nie ma prawa mi dyktować, z kim mogę się spotykać, a z kim nie. Nie zerwę z Oskarem tylko dlatego, że jej się nasz związek nie podoba. To moje życie.
Dominika.